We have 2 laps of fuel remaining. Okay, I think the track will be drying out quite soon. Mind you don't burn out your tyres.
Ale robił chleb.
Uuu. Ja cię kręcę, ściąłem.
No. Dobra, czwarty jestem, jest szansa na...
Jestem dziewiąty!
Ja znowu 14, <laughs> jak wczoraj.
RKF full nie ma tak mocnego z tego tam w środku się możecie mocno poblokować ogólnie chociaż.
RKF full, RKF full.
Full.
20. Jezu, ten ikon musi mieć takie stary.
And you get a rocket launch start. Jezu, jaki testing tutaj.
No. No dobra, na razie mi nie gadaj, jadę wyścig.
<laughs> Jadę wyścig i mnie to nie wkurwia. No i Pablo to pięknie się teraz zachował, no mistrz świata. Tutaj miejsce było.
No Anak lekko cię tepa.
Oj.
<laughs> Wiem, wiem.
<laughs>
Oj, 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 tatarka.
No tutaj każdy bokiem lata.
Kurde.
Jezu, no ja nie wyprzedzę tego ziółka, bo to jest esport ready.
Okay, that's a good start.
No ktoś z przodu wolno jedzie. Jak ty na ty, Szartek. Teraz Yukuna tepa mocno. Go tepa, co nie?
O, o, a Sports ready?
No Jezu, no co ten ziut?
Oj, szeroko.
<laughs> Już myślałem, że walisz w bandę.
Ale... <laughs> Ja też.
No ale łom głupi.
I no...
Opa. Blokuj ziut jak najbardziej.
Get this McLaren out of
Dobrze ziut, dobrze,
Gdzie w ogóle jest?
my way.
wybiegaj.
Gdzie jest w ogóle skiadr?
No, w szkoło mnie 13, 12.
Obok.
No to mu coś nie poszło.
Oj.
O, ale teraz uciekam.
Znaczy...
Jezu, jaka ucieczka tam tu. Ale to walka jest.
Jezu, ten Nikun ma lagi.
A co ten ziut tak na softach traci?
Okay, good work. Great pass.
Może setupu nie wczytał?
<laughs>
Może ta, może tak.
To wtedy by był szybszy, szybszy by był na prostej właśnie.
On mu wyspinował.
A nie był? Jezu, jak mi skrzypi ten pedał. No muszę chyba rozkręcić pedały.
Kto?
Pedał.
Killer Roko.
Też. Nie no, nie obrażajmy pedału.
Oj. No ale go tepa tego.
No Jihun ma...
On ma lagi ale go... Ale... Co jest?
Oj.
Tepnął się nagle na mnie, widziałeś?
Nie, tepnął się, tepnął się, tepnął się, mam to nagrane.
Był. Ja jechałem koło w koło i nagle się tepnął na mnie.
Mam to nagrane, mam to nagrane.
No ale też mam nagrane.
Ty youtuberem będziesz, jak ty tyle nagrywasz.
<laughs> TikToker.
O, sportowiec. Ale wolno jadę, masakra.
Ty byś chciał widzieć, co tu się dzieje.
To ci sofciarze, no. Ikun teraz blokuje.
Łe, to wy blisko nas jesteście, kurde. Tylko 3 sekundy dam.
<laughs> 400 na oponach miał ziut. No ściąłem 6 sekund.
No to u nas są mocne takie ściany. Teraz ciężko. Na którym wypitujecie na softach?
No 8. Wyspitowaliście, czy nie?
No, cieszę, nie.
Mam 15. A już siedzę z 6 kółek.
Pitting this lap then. Come into the pits at the end of this lap.
O Boże, he is going for undercut. To ja chyba boksuję w tym momencie.
Ja też lubię undercuty ogólnie.
Ja lubię, jak Tomek Poradzisz robi na obniżek.
Undercut jest.
Pit, go now.
<laughs> Wygrał F1 eSports Swap, a taki Tomek Poradzisz go <laughs> undercutuje 5 sekund.
Okay, stay clear of the white line on the exit.
Łe, utkniesz w korkach MiroriM, ale lipa.
You'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track.
Kurde. Gdy nie ten Torski.
Dawaj! A, dobra, jest.
No to z czego ja się spodziewałem.
A ty sporo przed nimi, kurde, to ty możesz nadrobić. A ile masz ostrzeżeń chyba?
Zero. W sensie jedno mam chyba.
Odciąłem Torskiego i wyprzedziłem. Kapatyna, kapiatyna. Pykło fajnie.
Teraz, to jest ta akcja. To jest ta akcja. Ale się no... Nie mamy RS-u, nie! Hop. No patrz. <laughs> Dobrze, DRS, dawaj! Ty, on mnie wyprzedza z DRS.
Kiedy on pituje?
O nie!
Nie!
Rozwaliłem się o ciebie!
Are you okay?
Bez safety cara.
That was a big one.
Ja musiałem odpuścić, bo ten...
Confirm you're okay, please.
Nie!
<laughs>
MiroriM!
Nie, no ale to chyba fekę <laughs> mi brake testa zrobił.
No ale ja musiałem odpuścić, żeby mnie nie wygrywać.
Yeah! <laughs> O nie!